Absolutnie nie na miejscu.
Proszę pani, ale w jaki sposób pani y, stara...
Jestem świadkiem Jehowy, głosuję na Królestwo
O,
Proszę pani,
Boże.
Sławek,
O, sekta, sekta!
czyli, czyli agentura żydowska, agentura!
A, sekta!
Jakaś...
A dlaczego Putin wyjebał was z Rosji?
Przecież...
Powiedzcie mi, skonfiskował majątki, no.
Przecież... No bo to chodzi o pieniądze, wiadomo.
A nie o pieniądze, o dane, ściąganie informacji, no wszystko jasne.
Sławek, szkoda tej anteny.
Wszystko wiem.
Wszystko jasne, no
Bzdury!
Szkoda rozmowy.
nie, ale dziękuję, że pani
Szkoda.
Szkoda rozmowy.
przynajmniej, proszę pozdrowić tych y,
Pozdrowię, pozdrowię.
Sektę, sektę,
spod Nowego Jorku.
I to jest nie na miejscu.
sektę.
Nie zrobicie, nie zdziałacie, nie macie takiej mocy.
Spod Nowego Jorku proszę pozdrowić, pozdrowić.
Koniec, kropka.
Ha, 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 szalom, szalom.
Szalom, szalom, proszę pozdrowić.
Przepraszam, ale pan chyba nie, nie ma pan wieży, ale spoko.
Szalom, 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 szalom.
Dobrze, ale proszę pozdrowić y, rabinat, Radę, Radę Starszych.
Niech pan się dokształci.
Aha, dokształci.
Proszę pani, ja, ja strażnicę już
Dobra.
Ale.
studiowałem dużo wcześniej niż pani.
Aha, czyli pan jest wykluczony, rozumiem.
<laughs> No jest,
Jeszcze gorzej,
Patrz,
Sektom
jeszcze gorzej.
patrz, patrz, jaka mądra, jaka
mówimy nie.
studiowałem
wiedza.
Obiadu w niedzielę,
strażnicę.
Boże,
idź,
E, dobrze, e, dobrze.
Boże.
idź, idź obiad ugotować.
Fajny biznes religijny, fajna sekta, dobra.
Pięknie.
Sekta.
Ale Putin się poznał na was.
W pierwszym wieku też Jezusa uważano za sektę.
Dobrze, dobrze, chodźcie, chodźcie. Jasne, jasne.
Nic.
Wszystkiego dobrego.